Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Avaterys i dawno się, słuchajcie, nie słyszeliśmy. Jestem ciekaw, czy pamiętacie tę mapę. Tak, słuchajcie, jesteśmy na MCWG. No i to jest tylko taki krótki filmik informacyjny, bo nie można tego nazwać reklamą, no chociaż no, zależy. W każdym razie jest to informacja, że słuchajcie, reaktywujemy MCWG. Tak, reaktywujemy, zobaczymy, jak to pójdzie, tak dosyć spontanicznie. Ale tak, reaktywujemy. Więcej informacji, słuchajcie, znajdziecie oczywiście na fanpage'u facebook.com/mcwg.pl. Tam macie różne informacje, screeny i tak dalej. No i co? Zapraszam, słuchajcie, na otwarcie. Otwieramy reaktywację 2 stycznia o godzinie 19:00. Obecność oczywiście obowiązkowa. Wpadnijcie, zobaczcie, czy Wam się spodoba. Będzie wyglądał ten serwer no, praktycznie identycznie jak półtorej roku temu, tak jak zapamiętaliście. Więc no, myślę, że wśród tony aktualnych serwerów EasyHC takie MCWG w starym stylu będzie fajne. Zmienił się, słuchajcie, adres IP serwera. Póki co jest to IP mcwg.ench.pl. Macie ten adres w opisie, więc już teraz polecam, słuchajcie, skopiować sobie ten adres i dodać do listy serwerów. Tak jak mówię, stara domena nie działa póki co i na razie nie będzie działać, więc jeszcze raz mówię, zapiszcie sobie nowy adres, on jest w opisie mcwg.ench.pl. To w sumie na tyle. Tutaj wstaje słońce na mapie, to jest stary spawn, który pewnie pamiętacie z ostatniej edycji, jaka była. No i na tym spawnie też będziecie grać na tej nowej edycji na reaktywacji. Raz jeszcze mcwg.ench.pl, 2 stycznia, godzina 19, wielkie otwarcie.